Cześć. W tym filmie chcę pokazać taki bardziej trochę złożony przykład instrukcji warunkowych i jak je można używać w funkcjach. No bo oczywiście jakby generalnie można wszystko ze sobą łączyć w programowaniu, nawet o to chodzi. Dzięki temu uzyskujemy jakąś taką szerszą funkcjonalność. No i tak samo możemy wykorzystać instrukcje warunkowe w funkcjach. No i tutaj mamy taką funkcję, którą sobie zdefiniowaliśmy, która nazywa się apply discount. Czyli ta funkcja będzie, jakby nazwa sugeruje, że ta funkcja zastosuje jakąś zniżkę w domyśle do ceny. No i jakby po parametrach tutaj widzimy, że pierwszy parametr nazywa się ticket price, czyli cena biletu, potem mamy user age, czyli wiek użytkownika, a na końcu mamy dzień, day. No i co ta funkcja robi? No, jak nazwa wskazywała, ona stosuje jakąś tam zniżkę do ceny biletu na podstawie tego, jaki wiek ma użytkownik oraz dzień, w którym chce zobaczyć jakiś film. To jest oczywiście jakby domyślę w takim razie jakiś, być może coś takiego by się pojawiło na stronie internetowej, gdzie można kupić bilety do kina albo do teatru. No i taka funkcja by właśnie stosowała zniżkę na podstawie w tym przypadku dnia i wieku użytkownika. Więc co się tutaj dzieje? No, najpierw mamy tutaj złożoną instrukcję warunkową, która sprawdza, no, czy na przykład wiek użytkownika jest mniejszy niż 18, no to należy do zmiennej discount przypisać wartość 0.08. W domyśle jest to 8% zniżki. No ale jeszcze sprawdzamy, jeżeli to jest nieprawdą, czyli użytkownik ma więcej niż 18 lat, albo 18, albo więcej, no to potem sprawdzamy drugą tutaj instrukcję warunkową. No, czy użytkownik nie ma więcej niż 65 lat, albo 65, albo więcej. Jeżeli tak, no to wtedy zniżkę tutaj 15% stosujemy, zapisane jako 0.15. A w innym wypadku, jeżeli jakby wiek użytkownika nie mieści się w tych przedziałach, no to po prostu zniżka jest równa 0. No to to jest nasza pierwsza złożona instrukcja warunkowa. I teraz jak to zostało wykonane, no to istnieje zmienna discount i ona ma jedną z tych trzech wartości. No i następnie sprawdzamy kolejne instrukcje warunkowe, czy Python sprawdza. No i patrzy, czy dzień równa się Saturday, czyli sobota, albo Sunday, niedziela. Czyli jeżeli dzień to sobota lub niedziela, no to do discount definiujemy znowu zmienną discount Ale tak naprawdę dodajemy do tej zmiennej discount 0.10, czyli cokolwiek było wcześniej tutaj w zmiennej discount, dodajemy do tego 10% albo 0.1, no i zapisujemy to z powrotem w zmiennej discount. Jeżeli jest to dzień środa, no to wtedy mamy discount 0.05. A jeżeli jest to jakiś inny dzień, to po prostu discount jest równa discount, czyli de facto żadnej dodatkowej zniżki nie ma. No i teraz przechodzimy do ostatnich linijek tej funkcji. Tutaj mamy zmienną ticket price używamy. To jest to samo, co jakby nazwa tej zmiennej jest taka sama jak ten parametr tutaj, czyli wykorzystujemy po prostu, nadpisujemy to, co dostaliśmy jako argument tutaj na pierwszym miejscu i nadpisujemy to tym wyrażeniem, czyli mnożymy to, jaka była cena biletu oryginalna, jaką dostaliśmy, poprzez 1 odjąć zniżkę, jaką obliczyliśmy do tego momentu. No i potem mamy jakąś cenę, ale można sobie wyobrazić, że jak tu mnożymy, nie wiem, na przykład przez jakąś dostajemy cenę na przykład 19.99 i mnożymy to przez jakiś ułamek, no to możemy dostać, jakby dostajemy liczbę typu float, no i ona może mieć tam więcej niż dwa miejsca po przecinku, może mieć ich 5, 6, no ale ceny biletów zazwyczaj się podaje jako jakaś liczba do dwóch miejsc po przecinku, no bo to odpowiada tam groszom czy centom, no i wypadałoby tak tą cenę zwrócić, czy po prostu tak ją przedstawić użytkownikowi, bo może być zdziwionym, jak zobaczy cenę, która ma tam 6 miejsc po przecinku. No i w takim przypadku możemy użyć wbudowanej funkcji round. To jest funkcja właśnie, jak mówiłem, wbudowana, bo ona jest zdefiniowana za nas. My jej nie musimy definiować, możemy od razu ją wywołać. No i jak użyjemy tej, jak ta funkcja przyjmuje dwa argumenty, jakąś liczbę, no i jakąś drugą liczbę, która musi być liczbą całkowitą i która sygnalizuje, do ilu miejsc po przecinku należy zaokrąglić tą liczbę, jaką podaliśmy jako pierwszy argument. No więc tutaj używamy funkcji round, podajemy cenę biletu, mówimy, że chcemy do dwóch miejsc po przecinku ją zaokrąglić. Ta funkcja zwraca nam wartość zaokrągloną właśnie do dwóch miejsc po przecinku. Przypisujemy tą wartość do ticket price z powrotem i zwracamy na samym końcu ticket price. No i jak uruchomimy tą całą komórkę, no to widzimy, że funkcja zostanie zdefiniowana tu, a tutaj jeszcze dodatkowo wywołujemy tą funkcję i podajemy jakieś wartości, że Tutaj taka cena biletu, taki wiek użytkownika i taki dzień. Także powinniśmy się spodziewać, że tutaj się jakaś wartość pojawi. No i rzeczywiście się pojawiła. Możemy też przetestować tą funkcję, na przykład może sobie skopiujmy to, ale pozmieniajmy, zróbmy oryginalną cenę biletu, ale zróbmy tak, żeby nie było żadnych zniżek, czyli na przykład dajmy wiek 30 i dajmy sobie dzień poniedziałek. No i teraz powinno wyjść nam cena taka sama, jak tutaj wrzuciliśmy, no bo żaden z tych warunków nie został spełniony. Ani wiek użytkownika tutaj nie mieści się w tych przedziałach, ani tutaj w tych, ani dzień nie należy do żadnego z tych dni, więc za każdym razem wykonywana jest instrukcja, znaczy kod zawarty w tej części else, który nie zmienia po prostu tej zniżki i wtedy odejmujemy, czyli ona jest równa 0 i wtedy od jednego odejmujemy 0 i mnożymy cenę oryginalną przez 1, więc ona po prostu zostaje taka, jaka była na początku. No to jest trochę bardziej złożony przykład funkcji, ale tak jak mówiłem, składa się tak naprawdę z rzeczy, z których już widzieliście. No poza tą funkcją wbudowaną round, ale no mam nadzieję, że to też wszystko w miarę zrozumiałe było i dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.